Dzień dobry. Znajdujemy się w salonie autoryzowanego dealera marki Volkswagen City Motors Gdańsk. W tym nagraniu chciałbym zaprezentować Państwu samochód Volkswagen Tiguan w wersji Comfortline z silnikiem jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni i siedmiobiegową skrzynią automatyczną D S G. Auto wyposażone zostało w pełne reflektory L E D ze standardowymi dla tej wersji reflektorami przeciwmgielnymi z funkcją doświetlania zakrętów oraz siedemnastocalowe aluminiowe felgi. Lakier na Tiguanie to szary Indium Metallic. Auto zyskało dużą popularność dzięki perfekcyjnie wykorzystanej przestrzeni wewnętrznej i ponadczasowej dla Volkswagena linii nadwozia, która zachowała swój oryginalny wygląd na przestrzeni lat, przez co nie można tego auta pomylić z żadnym innym. W środku ten popularny S U V został wyposażony w podgrzewane komfortowe fotele, ośmiocalowy ekran nawigacji z ośmioma głośnikami, systemem radiowym i możliwością zrzucenia ekranu smartfona na ekran radia. Kamera cofania połączona jest z kompletem czujników parkowania z przodu, z tyłu i na bokach pojazdu oraz systemem automatycznego parkowania, który znajduje prostopadłe oraz równoległe miejsca na drodze. Mamy tutaj również trzystrefową automatyczną klimatyzację oraz przyciemniane szyby, asystenta utrzymywania linii na drodze Lane Assist i aktywny tempomat w standardzie działający do prędkości dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Bagażnik natomiast ma pojemność sześćset piętnaście litrów z możliwością uzyskania tysiąc sześćset piętnaście litrów oraz płaskiej podłogi po złożeniu siedzeń. Jeśli mają Państwo dodatkowe pytania lub chcą Państwo uzyskać więcej informacji, to zapraszamy do kontaktu telefonicznego, e-mail lub na wideokonferencję. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w naszym salonie.